Aspirant Karolina Żych, oficer prasowy Komendanta Powiatowego Policji w Drawsku Pomorskim. Dzisiaj na dziedzińcu Drawskiej Komendy odbyła się uroczysta zbiórka z okazji powiatowych obchodów Święta Policji w Drawsku Pomorskim. W trakcie uroczystości policjanci otrzymali akty mianowania na wyższe stopnie służbowe. Komendant Wojewódzki Policji w Szczecinie oraz Komendant Powiatowy Policji w Drawsku Pomorskim wyróżnili policjantów za trud i zaangażowanie. Swoją obecnością w trakcie uroczystości zaszczycili nas liczni goście, samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych, nadleśnictwa, wojska i innych instytucji współpracujących z policją.
Panie generale, szanowne panie, szanowni panowie, policjantki, policjanci, pracownicy cywilni, koledzy samorządowcy. Dziękujemy bardzo za zaproszenie na dzisiejsze uroczystości, na wasze dzisiejsze święto policji. Nam niezmiernie miło, że my, mieszkańcy naszego powiatu, możemy spać spokojnie. Za to wszystkim wam bardzo serdecznie dziękujemy. Drawski garnizon jest w czołówce województwa, jeśli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa, i to dzięki wam. Dzięki waszej służbie, oddaniu, zawodowstwu. Nam jest też o wiele łatwiej wspierać waszą działalność, waszą służbę w tym, co samorządy mogą, w technicznym uzbrojeniu waszej służby, i to czynimy też, wiedząc o tym, że wasz, wasze zaangażowanie, wasza służba, profesjonalizm w połączeniu z tym, co my możemy wam pomóc, przekłada się na jakość waszej służby i za to serdecznie dziękujemy.
Ten powiat jest powiatem szczególnym, jako że od niedawna przejął jeszcze na siebie rolę wiodącą w zabezpieczeniu największej imprezy, która tak naprawdę dla nas jest olbrzymim obciążeniem i olbrzymim wyzwaniem dla nas mundurowych. Ale wasza służba codzienna to bezpieczeństwo w szeroko rozumianym obszarze. Od tego bezpieczeństwa na drogach począwszy, poprzez bieżącą pomoc, wsparcie każdemu człowiekowi. Te fragmenty naszej roty ślubowania Państwo wypełniacie codziennie. Każdego dnia, podczas każdej interwencji służycie radą, pomocą. Gdy jest taka potrzeba, jesteście konsekwentni w działaniu.